Tak brodnickie przedszkolaki uczyły się udzielania pierwszej pomocy. Maj miesiącem profilaktyki. Pod takim hasłem w Brodnicy odbywa się szereg wydarzeń prozdrowotnych, między innymi Miasteczko Zdrowia i konferencja edukacyjna. Brodnicki sanepid uczył, jak prawidłowo myć ręce, co było sprawdzane w specjalnym urządzeniu. Pokazywano, jak usunąć kleszcza, a także jak wygląda piramida żywieniowa i ile cukru mają poszczególne popularne napoje.
I wyciągamy.
Celem szczepień ochronnych jest
Podczas konferencji szczególną uwagę poświęcono szczepieniom.
nie tylko szczepienia, które są zalecane poza kalendarzem szczepień, powinniśmy się szczepić, a więc COVID, grypa, kleszczowe zapalenie mózgu, ospa wietrzna, przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego, H P V, ale również, żeby pamiętać o tym, że są tak zwane choroby, które jakby już ich występowanie zmniejszyło się, ich zapadalność, a zaczynają wracać. Czyli odra, krztusiec, to są właśnie bardzo niebezpieczne choroby, polio, mielitis i gdzie należałoby tutaj pomyśleć nawet tężec, gdzie należałoby właśnie przypomnieć tutaj słuchaczom, uczestnikom tej konferencji o przyjęciu dawek przypominających w wieku dorosłym. Czyli nie tylko szczepienia, które są zalecane jako powiedzmy nowe, czy te, które już istniały, ale również te szczepienia, które są w ramach kalendarza szczepień, ale odporność jest od pięciu do dziesięciu lat i już wygasła. I dlatego trzeba te szczepienia przypominające przyjmować.
Kolejnym tematem konferencji były uzależnienia od alkoholu, narkotyków, a także internetu.
Zmieniło się to też trochę na przestrzeni ostatnich lat, bo o ile wcześniej najczęstszymi używkami była marihuana czy amfetamina, tak obecnie najczęściej są to niestety leki psychotropowe. I jakby pochodne tych, tych leków, też, też dopalacze i różne zamienniki, które są teoretycznie legalne, jeżeli chodzi względem narkotyków. Coraz częstszą też jakby tutaj przyczyną uzależnień jest niestety internet, social media i, i, i telefony komórkowe, komputer. Coraz też jakby widzimy, że, że coraz większa fala tego, tych uzależnień jest, zwłaszcza po tym okresie pandemicznym niestety. Przede wszystkim ten młody człowiek przestaje interesować się tym, co jest na zewnątrz. Spędza ten swój czas głównie w tym telefonie, gdzie tak naprawdę zaczyna prowadzić swoje faktyczne, autentyczne życie poprzez różne awatary, poprzez różne gry. Wcześniej, że tak powiem, młody człowiek robił to w realu, w rzeczywistości, spotykając się, nie wiem, czy, czy przynależąc chociażby do różnych subkultur, tak? Gdzieś tam utożsamiając się, prezentując swoje wartości. Natomiast w dzisiejszych czasach tworzy siebie, poszukując tą swoją tożsamość jako młody człowiek, niestety w, w internecie, bo jest to łatwiejsze, tak prostsze dla niego.
Na brodnickim rynku przeprowadzona została akcja Misie Życia Ratownisie, która miała na celu pokazanie przedszkolakom, jak można udzielać pierwszej pomocy.
Naszym celem w dniu dzisiejszym było zaznajomienie dzieci z numerem czy numerami alarmowymi, tak, tymi, które powszechnie używamy i które każde dziecko, nawet najmłodsze, powinno znać. Odbywają się zajęcia z ratownikiem medycznym, który wskazał dzieciom, w jaki sposób należy reagować w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia, co należy wtedy zrobić, w jaki sposób postępować. Dzieci przećwiczyły również na swoich misiach, na swoich pluszakach w rytm piosenki Baby Shark z odpowiednim tempem właśnie uciski ratownicze.
Wydarzenie zorganizowane zostało przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną w Brodnicy, Urząd Miejski oraz Starostwo Brodnickie.
Przekonałem, że szkolenia, gdzie chociażby szczepienia ratowały wtedy, tak jak i teraz w okresie kowida. Zawsze lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Chcielibyśmy to prawdę, złotą prawdę uświadomić przede wszystkim tym najmłodszym, bo czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci i efekty błędów popełnionych w dzieciństwie, w wieku młodzieńczym potem odbijają się po latach. Powiem, po raz kolejny powiat uczestniczy jako współorganizator w kolejnej konferencji uświadamiającej nam to wszystko, co należy do profilaktyki, czyli zdrowe żywienie, szczepienia, zdrowy tryb życia. Jeżeli to będziemy stosować, to społeczeństwo powiatu brodnickiego będzie coraz zdrowsze. I o to chyba nam chodzi, żeby z tego naszego pięknego pojezierza miasta korzystać w jak najbardziej e, dobry sposób.
W profilaktykę zdrowotną włączył się także Brodnicki Szpital. W specjalnym namiocie personel medyczny szpitala wykonywał chętnym osobom badania poziomu cukru we krwi, ciśnienia tętniczego oraz udzielał porad dietetycznych.